Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Witam bardzo serdecznie moich widzów i zapraszam Was do wzięcia udziału w takiej zabawie, która się nazywa Wirtualna Kapsuła Czasu. Wirtualna kapsuła czasu. Czymżeż jest kapsuła czasu? Chyba wszyscy wiemy, tak? Jest to pojemnik. Nieważne jakiego kształtu, nieważne z czego wykonany, pojemnik, który przeważnie jest albo gdzieś zakopany pod ziemią, albo wmurowany na jakimś cokole postawiony. Różnie to w historii ludzie sobie organizowali. W tym pojemniku współcześnie żyjący, czyli ci, którzy żyli w trakcie, kiedy ta kapsuła czasu została stworzona i zamknięta i zakopana, zabetonowana, ci ludzie do tej kapsuły czasu wkładali przeróżne przedmioty, które były związane z ich życiem codziennym albo były wartościowe dla nich, miały jakąś wartość, miały jakąś symbolikę, oznaczały coś i dawały też potomkom wgląd w to, jak wyglądał tamten czas, w którym żyli ci, którzy kapsułę czasu stwarzali. To właśnie o to chodziło, żeby kapsułę czasu otworzyć na przykład po 50 latach czy po 100 latach i żeby potomkowie mogli zobaczyć, co tam żeż dziadkowie czy pradziadowie w tej kapsule czasu schowali, co było dla nich ważne, co było dla nich istotne, co było dla nich cenne. To tyle, jeśli chodzi o samą ideę kapsuły czasu. Ta kapsuła czasu, którą ja tutaj chcę uruchomić, do której chcę Was namówić, to kapsuła wirtualna. To kapsuła wirtualna i kapsuła, którą zakopiemy. W cudzysłowie zakopiemy na okres tylko 2 lat. Dlaczego tak? Dlatego, ponieważ ta wirtualna kapsuła czasu, którą wymyśliłem, ona ma na celu nie tyle pokazanie potomkom, co tutaj było ważne w tym roku 2022, ale pokazanie nam samym, czyli tym, którzy wkładają rzeczy do kapsuły czasu, pokazanie, czy udało nam się, czy udało nam się. No właśnie, bo do kapsuły czasu, do tej wirtualnej kapsuły czasu, o której teraz mówię, do której Was namawiam, nie wkładamy żadnych przedmiotów fizycznych. Co zatem wkładamy? Wkładamy nasze plany, marzenia, cele.
I kapsułę czasu zamykamy 31 grudnia 2021 roku. Zamykamy ją na 2 lata, a 1 stycznia 2024 roku ona zostanie otwarta. Ona zostanie otwarta i ci, którzy wezmą udział w tej zabawie, będą mogli sami sprawdzić i zobaczyć, czy udało im się zrealizować swoje plany, swoje marzenia, swoje cele. O to tylko chodzi w tej wirtualnej kapsule czasu, abyśmy sami skupili się na tych celach, które chcemy osiągnąć. Żebyśmy po pierwsze, może nie zupełnie, żebyśmy marzenia, bo marzyć może każdy, prawda? Marzenia zamienili w cele, określili datę ich realizacji. No ta kapsuła czasu ma to właśnie za zadanie, żeby nas nakłonić do zmiany marzeń w cele, określić datę, kiedy ten cel zostanie osiągnięty i potem 1 stycznia 2024 roku móc w komentarzu, czy tam w dodatkowym filmiku opowiedzieć, słuchajcie, wszystko, co włożyłem do kapsuły czasu, wszystkie moje plany, marzenia, cele zostały zrealizowane. Dałem radę, udało mi się. Mam nadzieję, że jasno się wyraziłem, że w sposób klarowny wytłumaczyłem, czym jest kapsuła czasu, na czym ona polega i jakie ma cele. Czyli celem kapsuły czasu jest pomoc w realizacji naszych celów. Naszych celów. Jak można dołączyć do wirtualnej kapsuły czasu, tej organizowanej teraz przeze mnie? W bardzo prosty sposób i właściwie na dwa sposoby. Po pierwsze, można przysłać do mnie film. Film, który ja wirtualnie zakopię. Wirtualnie zakopię. Pokażę prawdopodobnie jego początek. Gdzieś tam 31 grudnia 2021 roku. Pokażę ten jego początek, ale potem go zakopię w całości, czyli inni widzowie nie będą widzieli całego filmu, nie będą znali wszystkich marzeń i planów tego uczestnika wirtualnej kapsuły czasu. Drugim sposobem jest przysłanie do mnie wypunktowanych swoich planów, marzeń, celów w mailu, albo w SMS-ie, albo w czymkolwiek innym. No jeśli ktoś ma problem taki, gdzieś tam no, nie chce się pokazywać przed kamerą, nie lubi tego, to no, normalne, tak? Niektórzy tak mają i trzeba tutaj, że tak powiem, mieć to na uwadze, tak? I ułatwić im tą zabawę w kapsułę czasu. Dlatego dwa sposoby dołączania do kapsuły czasu. Pierwszy to, tak jak powiedziałem, nagrać krótki filmik. 2-3 minuty przed kamerą wytrzymacie. Drugi, jeśli już nie dacie rady przed kamerą, przyślijcie mi te swoje plany, marzenia, cele na kartce, na czymkolwiek, w SMS-ie, w mailu. Podpiszcie tylko kto, co i jak. Ja to nagram osobiście w imieniu tego uczestnika kapsuły czasu. Moi drodzy, na dzień dzisiejszy uczestników kapsuły czasu jest nas już dwóch. Wasze plany, marzenia, cele zbieram do końca tego roku. Nie dłużej. 1 stycznia 2022 roku kapsułę czasu zakopuję w internecie. Ona tam będzie widoczna jako film z datą wyświetlenia 1 styczeń 2024. Ona tam będzie widoczna, ale nie będzie można jej otworzyć. Namawiam Was do wzięcia udziału w tej zabawie. A zapomniałbym o jednej rzeczy. Są nagrody. Tak, są nagrody, to moi drodzy, bardzo cenne. Ich wartość jest przeogromna. Tu muszę się przyznać, że mi się udało. Udało mi się zdobyć sponsora do kapsuły czasu. Powiedzieć wam teraz? Powiem, nie? Bo to też może zachęci co niektórych. Moi drodzy, nagrodą w wirtualnej kapsule czasu są wasze spełnione marzenia. Bingo! Są cenne. Może ktoś marzy o domu takim rodzinnym, o Mercedesie, o wycieczce w dalekie kraje, o pięknej żonie albo pięknym mężu, o dziecku, o dobrej pracy. To wszystko możecie mieć. To wszystko możecie mieć dzięki udziale w wirtualnej kapsule czasu.
Bo wchodząc w tą zabawę, biorąc udział w tej zabawie, sami siebie zmobilizujemy na tyle, aby te swoje cele osiągnąć. O to właśnie w tym wszystkim chodzi. Ja mam mnóstwo swoich celów, bardzo dużo swoich celów, które chciałbym osiągnąć. I wiem, że czasami życie potrafi tak się poukładać, że moje cele muszą pójść na dalszy plan. Dlatego sobie wymyśliłem tę wirtualną kapsułę czasu i wyznaczyłem sobie konkretne cele, które chcę przez te 2 lata osiągnąć. Nagrodą dla mnie będą cele, które osiągnę. Fragment na zachętę. Początek mojej wypowiedzi, tej, którą chowam do wirtualnej kapsuły czasu. To teraz moja wirtualna kapsuła czasu już nagrana. Jako organizator kapsuły czasu do środka wkładam swoje plany, swoje marzenia. Marzenia, które zamieniam na plany, a plany mam zamiar zrealizować. Podzieliłem je na raz, dwa, trzy, cztery grupy. Cztery takie najważniejsze grupy w moich celach. Pierwszy to pewnie wędkarze będą zadowoleni, że o tym pierwszym mówię na początku. Jeśli chodzi o wędkarstwo, to moi drodzy, mam trzy konkretne cele, które mam zamiar zrealizować do końca 2023 roku. Pierwszy cel: złowić karpia, który waży więcej niż 15 kg. Drugi cel: złowić szczupaka, który mierzy więcej niż... A ja Was zachęcam do udziału w tej zabawie. Wirtualna kapsuła czasu. Przesyłamy nasze plany, marzenia, cele do końca tego roku. Zamykamy wirtualną kapsułę czasu na 2 lata i otwieramy ją po 2 latach, czyli 1 stycznia 2024 roku. A potem cieszymy się z tego, że udało nam się te cele osiągnąć. To tyle. Dziękuję. Zapraszam do zabawy. Nagrody są duże. Sami o tym wiecie już, bo mówiłem.
Daj się ponieść wyobraźni i złóż wizytę w przedziwnym i pełnym magii świecie Króla Myśli, w którym niemożliwe nie ma racji bytu. Król Myśli. Pełna zagadek opowieść o królu wygnanym ze swojego królestwa, który dzięki swoim umiejętnościom uratował wszechświaty. Czy domyślisz się, dlaczego ziejące śmiercią smoki boją się, ba, drżą ze strachu na widok mizernego brzydala? O tajemniczym dziecku przepowiedni wiadomo, że nic nie wiadomo. Może ty odkryjesz jego zagadkę. Nie wystrasz się przy tym kolosów, wbrew pozorom nie są groźne, ale ciekawe, skąd przybyły. Król Myśli.